Drewno to materiał piękny, wytrzymały, ponadczasowy, ale tylko wtedy, gdy odpowiednio zadbasz o jego ochronę. Przedstawiamy najnowszy produkt marki Boldrew, Impregnowanna dwa tysiące, najbardziej zaawansowana, profesjonalna wanna do impregnacji drewna, stworzona przez ekspertów dla ekspertów. Impregnowanna gwarantuje pełne zanurzenie drewna w impregnatach, zapewniając równomierne, głębokie i trwałe zabezpieczenie przed wilgocią, grzybami, owadami oraz niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi. Jej solidna konstrukcja oraz zaawansowany system hydrauliczny, oparty na dwóch precyzyjnych siłownikach i automatycznym docisku, zapewniają stabilność procesu oraz powtarzalność efektu. Dzięki inteligentnemu systemowi sterowania z programowalnym cyklem czasowym wystarczy nacisnąć przycisk Start, a Impregnowanna dwa tysiące zajmie się resztą. Bez stałego nadzoru, bez strat czasu, drewno jest automatycznie zanurzane i wynurzane, co zwiększa efektywność i obniża koszty produkcji. Nasza wanna dostosowuje się do Twoich potrzeb. Oferujemy pełną personalizację wymiarów od trzech aż do czternastu metrów długości. Opcjonalne wyposażenie, takie jak podgrzewanie, pompy mieszające impregnat czy system dwupłaszczowy, pozwalają na skuteczną impregnację nawet w najtrudniejszych warunkach pogodowych przez cały rok. Impregnowanna dwa tysiące to inwestycja w przyszłość Twojej firmy, oszczędność czasu, pewność jakości i długowieczność zabezpieczonego drewna. Niezależnie czy działasz w branży drzewnej, produkcji palet czy budownictwie, nasza wanna zapewni Ci przewagę konkurencyjną, wydajność i bezpieczeństwo pracy. Postaw na nowoczesne technologie. Wybierz jakość, która chroni Twoje drewno na lata. Wybierz Impregnowanna dwa tysiące, profesjonalną ochronę drewna. Bez kompromisu. Skontaktuj się z nami już dziś i dopasuj urządzenie do swoich potrzeb. Wejdź na w w w kropka boldrew kropka p l i poznaj pełną ofertę naszej firmy. Zadzwoń pod numer sześćset dziewięćdziesiąt siedem pięćset osiemdziesiąt trzy sześćset dwadzieścia osiem i porozmawiaj z konsultantem, który odpowie na wszystkie Twoje pytania. Boldrew. Twoja przyszłość zaczyna się teraz.